Siemano, z tej strony KaMiLoS, witam was bardzo serdecznie i dzisiaj mam do ogłoszenia kilka spraw. A mianowicie pierwsza z nich to taka, że Youtube mi zarąbało konto. No, bardzo miło. W zasadzie po czterech latach mógłbym pamiętać swoje konto, ale... znaczy hasło, ale... No co dziwne, w ogóle to hasło nie pasowało. Dobra, mniejsza z tym. Mam teraz nowe konto. Tutaj właśnie ten film na nim będzie i będę rzucał różne rzeczy, co mi tam się usra w głowie. Także może coś się dobrego znajdzie i będę ten kanał jakoś prowadził mniej więcej prosto. No i teraz słyszycie może, jak napieprzam w klawisze, ale to tylko dlatego, że gram sobie troszkę w Tony'ego Hawka. No. No to tyle w sumie chciałem powiedzieć. Także troszkę to smutne. No ale kij z tym. Dobra, no to do pierwszego odcinka. Ja się z wami żegnam. Hejo!